Jesteśmy dzisiaj na plantacji rzepaku ozimego odmiany mieszańcowej Memory w gospodarstwie Niemil, nieopodal Oławy. Odmiana to jest średnio późna pod względem kwitnienia i dojrzewania. Jesteśmy teraz w fazie kwitnienia i rozwoju oraz budowania łuszczyn. Te ostatnie deszcze pozwoliły rzepakowi zregenerować uszkodzenia, które nastąpiły na wskutek właśnie wiosennych przymrozków, ale właśnie deszcze majowe, jak również niższa temperatura spowodowały, że te spękania, te rany bardzo ładnie się zabliźniły. Natomiast woda, ten deszcz spowodował, że wreszcie azot i inne składniki pokarmowe z gleby zostały pobrane i bardzo szybko urósł rzepak. Duże przyrosty miał w ciągu 3 dni do 15 nawet centymetrów i te przyrosty właśnie były widoczne na pędzie głównym, jak również na bocznych. Spróbujemy policzyć, ile rozgałęzień średnio mają rośliny na tej kwitnącej plantacji. Raz, dwa, trzy, 19, 19 rozgałęzień. Bardzo ładna tutaj jest rozbudowana ta roślina o dużym potencjale plonowania, jak widać. Średnio taka dobrze rozbudowana roślina rzepaku wytwarza od 600 do 1200 łuszczyn. Także tutaj ten potencjał plonowania w memorii zapowiada się na tej plantacji zadowalająco. By został utrzymany ten zapowiadający się potencjał plonowania rzepaku, oprócz tej wody, która powinna być w dalszym okresie wegetacji, też jest utrzymanie jego zdrowotności.
Rzepak w tym okresie jest narażony na trzy choroby: na zgniliznę twardzikową, na czerń krzyżowych i szarą pleśń. Ale też niestety duże spustoszenie mogą zrobić szkodniki łuszczynowe, czyli chowacz podobnik i pryszczarek kapustnik. I żeby ochronić rzepaki, to są stosowane na tak zwany płatek właśnie zabiegi fungicydowe i insektycydowe. Stosujemy fungicydy z grupy triazoli, strobiluryn czy karboksylamidów. Natomiast jeżeli chodzi o zabiegi insektycydowe, to tutaj możemy zastosować pyretroidy czy neonikotynoidy. Oczywiście musimy tutaj patrzeć na wysokość temperatury, kiedy będziemy stosowali te opryski. Ale też ważne jest przy stosowaniu tych właśnie oprysków fungicydowych, insektycydowych w okresie kwitnienia rzepaku, żeby pamiętać o owadach pożytecznych, czyli o pszczołach i innych zapylających owadach pożytecznych. Dlatego te zabiegi musimy pamiętać, żeby robić po ich oblocie, czyli po godzinie 19, koło 20.